Niedawno, robiąc trochę konkretniejsze porządki, trafiłem w szafie na pudełko po butach, w którym nie było butów, ale było coś dużo lepszego. Stare telefony. Głównie moje z czasów podstawówki, gimnazjum i początków liceum, bo później już przeważnie sprzedawałem. I właśnie to znalezisko zainspirowało mnie do tego filmu, żebyśmy powspominali sobie wspólnie nasze pierwsze komórki i pierwsze smartfony, bo niestety to również przeważnie są już zabytki. W tej branży czas biegnie niewiarygodnie szybko. A więc tych, którzy mają wystarczająco dużo lat, zapraszam w nostalgiczną podróż w przeszłość. Natomiast tych nieco młodszych zapraszam do muzeum. Opowiemy wam trochę, jak to drzewiej bywało.
W kwestii telefonów komórkowych zawsze byłem troszeczkę bardziej do tyłu, bo w 2003 roku, kiedy to dostałem swój pierwszy telefon, moi rówieśnicy byli gdzieś już na etapie pierwszych kolorowych wyświetlaczy, no co najmniej polifonicznych dzwonków, a ja dostałem swoją pierwszą Motorolę. Nie pamiętam już dokładnie, ale z tego, co wyszukałem w internecie, był to najprawdopodobniej jakiś wariant modelu Timeport. Niedługo potem przerzuciłem się na Siemensa C35i. Był to jakiś upgrade, ale nadal jak na te czasy były to telefony już po prostu przestarzałe. Dziś tego rodzaju maszyny daje się w prezencie najczęściej osobom starszym, żeby mogły się w tym jakoś łatwiutko odnaleźć. Ale wówczas to było coś, co mi w zupełności wystarczało. Można było zadzwonić do rodziców, jak się było na koloniach, można było wysłać koleżance SMS-a i to w zasadzie tyle. Od muzyki miałem MP3, a całej reszty gadżetów i bzdetów po prostu nie potrzebowałem. Jedyna rzecz, której tak naprawdę, naprawdę mi brakowało na tych telefonach, no to dostęp do internetu, żeby mieć jakąkolwiek formę kontaktu, chociażby przez gadu-gadu, którego to przez lata moim rówieśnikom zazdrościłem. Po latach mogę z całą pewnością powiedzieć, że nie były to moje ulubione telefony wszechczasów, ale to troszeczkę jak z pierwszym samochodem. Człowiek przywiązuje się do tej kupy złomu i jest wdzięczny za każdy dzień, kiedy to wszystko po prostu działa. Zazwyczaj to inne wydatki były u mnie większym priorytetem, więc pierwszy smartfon dostałem w swoje łapy dopiero w 2016 roku. Wcześniej operowałem głównie na telefonach z Symbianem, więc omijały mnie te złote czasy giereczek mobilnych pokroju Assassin's Creed czy Tony'ego Hawka. Samsung Galaxy Mini, już wówczas dosyć przestarzały, ale wciąż nadal bardzo sympatyczny, malutki, poręczny telefon, który mieścił się do nawet tych bardziej płytkich kieszeni, coś co ja ceniłem sobie zawsze bardzo mocno. Do tego mając małe dłonie, no siłą rzeczy lubiłem te mniejsze telefony, gdzie mogłem go trzymać w jednej ręce i pisać nadal SMS-a, Jego największą wadą w tym 2016 roku było z mojej perspektywy to, że miał śmiesznie mało RAMu, więc trzeba było żonglować dosłownie każdym megabajtem dostępnej pamięci, żeby te podstawowe aplikacje mogły w ogóle jakkolwiek działać. Bardzo doceniam, że istniał wtedy tak zwany Messenger Lite, czyli coś, co było właśnie opcją dla tych słabszych telefonów. Wspominam go koniec końców bardzo miło, mimo że po tych kilku latach użytkowania zaczął się naprawdę bardzo mocno grzać i bardzo mocno ciąć, co sprawiało, że zwykłe użytkowanie pokroju nawet pisania SMS-ów było pełne lagów, ścin, zwiech i niefortunnych restartów telefonu. Doprowadzało to nawet do tak skrajnych sytuacji, że budziki w losowych momentach po prostu przestawały mi dzwonić, co było przyczyną bardzo wielu moich spóźnień na zajęcia czy nawet do pracy. Także serdecznie dziękuję. To, że mogłem sobie pospać, ale za to potem pobiegać. Mój organizm i nadmiar kortyzolu jest bardzo wdzięczny. Pozdrawiam Samsung Galaxy Mini.
Dobrze pamiętam okoliczności, w których dostałem swoją pierwszą komórkę, bo to było tuż przed moją pierwszą w życiu kilkudniową wycieczką szkolną. Rodzice po prostu chcieli mieć ze mną jakiś kontakt i z tego powodu dostałem przepiękną, granatową Nokię 3510i. Czyli telefon, no nie taki totalnie przestarzały, bo miał już kolorowy wyświetlacz, ale jednak dość ograniczony. Nawet dzwonki polifoniczne, z tego co pamiętam, były jakieś takie niepełne, to znaczy nie wszystkie chciały się odtwarzać. Wiadomo, podobał mi się, dawał niesamowite poczucie wolności, ale do czasu. Do czasu, gdy kumple zaczęli przynosić do szkoły telefony, które pozwalały na dużo więcej. Dlatego dużo lepiej zapamiętałem moją drugą komórkę, czyli tego Sony Ericssona K310i. Niestety już nie żyje. Próbowałem go reanimować, ale nic z tego nie wyszło. To już był telefon prawie że nowej generacji. Z aparatem, chociaż z tego co pamiętam chyba jeszcze bez funkcji nagrywania wideo, z w zasadzie nieograniczonym dostępem do gier, na Nokii wiele rzeczy nie działało, a tutaj mogłem grać dosłownie we wszystko. I korzystałem z tej możliwości ile wlezie. Kupę czasu spędziłem też w prostym kreatorze muzyki, który pozwalał na budowanie utworów z gotowych klocków, trochę jak w VJ-u. No i co najważniejsze, ten telefon potrafił odtwarzać MP3. Co prawda we wbudowanej pamięci mieściło się dosłownie kilka piosenek, ale wtedy zupełnie mi to nie przeszkadzało. Chwilę wcześniej z wielką przyjemnością słuchałem polifonicznych dzwonków, więc to był przeskok do zupełnie innego świata. Swoją drogą mam jeszcze oryginalne słuchawki z takim dziwnym złączem, które z czasem się wyrabiało i było strasznie awaryjne.
Natomiast jeżeli chodzi o mój pierwszy smartfon, to był to podobnie jak u Kuby Samsung Galaxy Mini. Tylko ja dostałem go mniej więcej w momencie premiery, czyli w okolicach 2011 roku. Żeby się nie powtarzać, pokażę wam mój drugi smartfon, który nie dość, że przetrwał, to jeszcze wciąż działa. Sony Ericsson Live with Walkman, znany również jako WT19i. Pamiętam, że zawsze chciałem mieć muzycznego Sony Ericssona, ale udało się to dopiero pod sam koniec istnienia marki, już w erze smartfonowej. Ten telefon trafił na rynek w tym samym roku, w którym Sony Ericsson jako spółka przestał istnieć. To znaczy Sony wykupiło udziały Ericssona i zaczęło robić telefony samodzielnie. Dzisiaj ten smartfon wydaje się być nienaturalnie mały, ale kurczę, jak to się wygodnie obsługuje jedną ręką. Wszystko w zasięgu, nic nie trzeba przesuwać, kombinować. Zapomniałem, że tak w ogóle można. Generalnie to nie był telefon z najwyższej półki, ale w 2011 roku mi to za bardzo nie przeszkadzało, bo po prostu nie miałem porównania. Podobał mi się wizualnie, miał ładnie wyeksponowane złącze słuchawkowe z diodą migającą w rytm muzyki, aparat 5 megapikseli, który robił przyzwoite zdjęcia, do tego z fizycznym spustem migawki, czyli czymś, co dzisiaj mają już chyba tylko Xperie. Ciekawie wyglądała też nakładka systemowa pozwalająca na rozmieszczanie skrótów do aplikacji w narożnikach. Świetnie ten telefon wspominam, bo to były początki mojego kontaktu z Androidem. Mnóstwo aplikacji, gier, YouTube, w ogóle internet w telefonie, no czego chcieć więcej.
Moją pierwszą komórkę pamiętam doskonale, ponieważ był to Siemens MT50 z taką malutką, elegancką i obłą obudową, ale telefon ten, chociaż i tak uwielbiałem całościowo, miał jedną niezaprzeczalną zaletę oraz cechę wyróżniającą go z konkurencji. Mianowicie miał niebieski, żarówiasty wręcz wyświetlacz, która to barwa nie była wcale aż taka popularna wówczas, ponieważ większość telefonów robiło się raczej pod kolor żółty, pomarańczowy, a nawet zielony, więc absolutnie nieciekawe kolory. Ja natomiast mogłem pochwalić się znajomym, rodzinie i tak dalej, że mam niebieski wyświetlacz. Pamiętam, że bardzo mnie to wówczas jarało. Natomiast były to też moje pierwsze podchody pod gry z Javy, ponieważ miałem tam Morhurna, czyli kurkę wodną, tak to się w Polsce nazywało, i był też Stack Attack, jeżeli dobrze mówię, bo pamięć już troszeczkę mi szwankuje. I była to gra, która troszeczkę wyglądała jak taki Tetris, tylko że chodziło się gostkiem po industrialnych jakichś tam pomieszczeniach, no i przenosiło się te kartoniki, żeby tam one, wiadomo, się znikały, żeby nabijały punkty i tak dalej, i tak dalej. Więc super wspomnienia, naprawdę. Jakbym mógł, to bym sobie ten telefon kupił, bo już niestety go nie mam, a chciałbym go jeszcze kiedyś zobaczyć.
Mój pierwszy smartfon posiadam do dzisiaj, to jest Xperia X8 E15i i chociaż niestety już nie działa, tak wiąże się z nią całkiem ciekawa historia, ponieważ dostałem go, a nie kupiłem, od mojej świętej pamięci babci, która go z kolei znalazła. Otóż szła sobie po polnej drodze na mojej wiosce, znalazła telefon bez klapki i bez baterii, które sobie oczywiście później dokupiłem, żeby sprawdzić, czy to w ogóle będzie hulało. No i mi go dała, no bo nie wiedziała kompletnie, co z tym zrobić, nie wiedziała, czy ktoś go zgubił, czy ktoś go porzucił i tak dalej. Nie miał klapki, nie miał baterii, więc co by tu z nim zrobić, prawda? Ja go wziąłem pod swoje skrzydła, kupiłem sobie baterię na wiadomych serwisach aukcyjnych, kupiłem sobie klapkę, no i okazało się, że telefon działa. Co więcej, posłużył mi praktycznie połowę studiów, jak nie więcej. Posłużył mi ten telefon bardzo długo. Miałem tam różne aplikacje typu Pou, <laughs> którego się tam ubierało, to była taka kubka, którą się ubierało, wychodziło się z nim na spacer i tak dalej, takie Tamagotchi. Miałem tam różne gierki, wgrałem sobie nawet pierwszego mojego softa, Gingerbread to się bodaj nazywało. I też mam całkiem spoko wspomnienia z tym telefonem. Ciekawy jestem, czy jakbym wymienił baterię, to jeszcze by się uruchomił.
Przyznam, że przypomnienie sobie konkretnego modelu mojego pierwszego telefonu było niemałym wyzwaniem. Pamiętałem tylko, że była to pozbawiona aparatu Nokia z kolorowym ekranem, co wówczas nie było aż taką oczywistością, brązową obudową i że dostałem ją na komunie. I po zrobieniu głębszego researchu jestem niemal pewny, że była to Nokia 2610. Produkt nie mający sobie równych na rynku, z baterią o niesamowitej pojemności 970 mAh, książką adresową mogącą pomieścić zawrotną liczbę 300 kontaktów. Dzięki 3 MB wbudowanej pamięci użytkownik nie musiał się martwić o to, że na telefonie zabraknie miejsca na dane. Dzisiaj już nie robią takiego sprzętu. No i całe szczęście. No bo żarty żartami, ale w sumie trudno powiedzieć na temat tego telefonu wiele więcej. Te wszystkie Nokie były do siebie cholernie podobne, zarówno pod kątem wyglądu, jak i dostępnych funkcji, choć o obecnych telefonach pewnie za kilkanaście lat będziemy mogli powiedzieć to samo. Ośmiolatka, którym byłem, kiedy dostałem ten telefon, interesowały zapewne przede wszystkim gry. No i był tam chyba Snake i Tetris, ale ile można grać w jedno i to samo? Brak aparatu i wejścia jack mocno ograniczył możliwości tego sprzętu. Co ciekawe, miał on dostęp do internetu, ale były to te czasy, kiedy korzystanie z takich funkcji wiązało się z potężnymi rachunkami, więc wszyscy wystrzegali się tego jak ognia i uważali, żeby przypadkiem tego nie kliknąć. To urządzenie miało służyć przede wszystkim do dzwonienia i ewentualnie pisania SMS-ów. No i w sumie patrząc na to z perspektywy pełnoletniego już człowieka, danie takiego sprzętu dziecku jako pierwszy telefon ma sens. W tym wieku bardziej liczył się sam fakt posiadania telefonu niż to, jaki był to model, no bo skoro już masz własny telefon, to znaczy, że przecież jesteś już dorosły. Choć wiele osób, w tym ja, patrzyło z zazdrością na posiadaczy Sony Ericssona W200, który pozwalał na komponowanie własnej muzyki. Ten telefon chciał mieć w tamtych czasach chyba każdy, ale to już jest temat na zupełnie inny materiał.
Jakoś tak się dziwnie złożyło w moim przypadku, że te najbardziej przełomowe telefony to były akurat zawsze Nokie, bo mój pierwszy smartfon również pochodził z oferty tego fińskiego producenta. I tym razem nie miałem problemu z przypomnieniem sobie konkretnego modelu, bo była to Nokia Lumia 530 działająca na systemie Windows Phone. Choć pewnie nie byłbym tego taki pewny, gdyby nie zdjęcie zapisane w chmurze w archiwach OneDrive, które udało mi się wykopać, i to chyba właśnie dostęp do pakietu Office, wgranego jako preinstalowane oprogramowanie, był jedną z największych zalet tego telefonu. Z aplikacji OneNote korzystam w zasadzie do dziś, mimo miliona alternatyw, bo po prostu wyrobiłem sobie wówczas taki nawyk. Jestem też prawdopodobnie w gronie 5 osób na świecie, którym podobał się kafelkowy system Windows Phone. Wydawał mi się zawsze estetyczny i intuicyjny, całkiem przyjemnie organizowało mi się te kafelki, choć biorę pod uwagę, że moja sympatia do niego mogła wynikać z tego, że nie miałem wcześniej telefonu z Androidem. Nie byłem jednak bezkrytycznym fanem tego rozwiązania, bo zaimplementowanie go do wersji PC-owej w Windows 8 uważałem za poroniony pomysł i nie dziwię się, że Microsoft dał sobie z tym spokój w kolejnych wersjach systemu. Z Nokii przerzuciłem się kilka lat później na jeden z modeli Microsoft Lumia i dopiero uszkodzenie mechaniczne, które całkowicie uniemożliwiało korzystanie z ekranu dotykowego, sprawiło, że przesiadłem się na Androida, któremu pozostaję wierny do dziś. Największą wadą telefonów od Microsoftu był zawsze świecący pustkami sklep z aplikacjami i szczególnie uciążliwy brak aplikacji od Google. I chyba właśnie ten brak apek był głównym winowajcą śmierci tego systemu. Microsoft najzwyczajniej w świecie zaspał i wprowadził swój system na rynek zbyt późno, przez co nie mógł on konkurować z rozwiniętą bazą użytkowników Androida i iOS-a. Trochę szkoda, bo gdyby Windows Phone było dziś równie mocnym graczem co jego konkurenci, to rynek urządzeń mobilnych mógłby wyglądać zupełnie inaczej.
Przez całe moje życie przetoczyło się naprawdę dużo telefonów i wkroczyłem w ten świat dość wcześnie, bo w zasadzie nie wiem dokładnie, ile miałem lat, może z 6, 7. Mój tata miał dość wcześnie telefony w związku z jego pracą. No i zazwyczaj po prostu te telefony przejmowałem po nim i tak też było z moim pierwszym telefonem. Tu jest na przykład jeden z telefonów właśnie mojego taty, jakiś stary Ericsson GA628. Jego używałem prawie wcale, więc nie traktuję tego jako mój pierwszy telefon. Natomiast następny był już typowo mój i to był ten Alcatel, który wcześniej miał antenkę, której już nie ma. Nie wiem, gdzie ona się podziała, nie wiem, czy jako dziecko ją gdzieś urwałem, ale była tutaj taka śmieszna antenka i jego nie używałem aż tak długo, ale to był faktycznie mój pierwszy telefon. Jest to nawet moja karta z TakTaka. I te pierwsze telefony służyły głównie do tego, do czego służyły dawniej telefony, czyli do dzwonienia, głównie do rodziców i do SMS-owania. Były tu jakieś takie bardzo podstawowe gry, chyba Oczko? Już teraz nie jestem pewien, coś w tym stylu. No, raczej nie Snake. Niestety nie mogę go odpalić, bo właśnie gdzieś zgubiłem ładowarkę. Ale no tak, no taki mega prosty telefon.
I tak, przejdźmy do pierwszego smartfona. Dobra, słuchajcie, będę musiał bardzo szybko go pokazywać, ponieważ ma 1% baterii, a w tamtych czasach nie było szybkiego ładowania. Ten telefon to HTC, zaraz wam powiem jaki model.
A few moments later.
HTC Wildfire S. <laughs> To był telefon, na który musiałem odkładać pieniądze i to był pierwszy telefon z ekranem dotykowym, jaki miałem. Odkładać pieniądze w tym sensie, że na tamte czasy naprawdę było mi ciężko je odłożyć i kupiłem po prostu jeden z najtańszych możliwych telefonów z ekranem dotykowym wtedy, bo akurat na taki mi było stać. Bardzo mocno się zawieszał, to bardzo pamiętam, że bardzo się zawieszał. Druga rzecz, która mnie strasznie w nim wkurzała, to był ten przycisk u góry, który służy do odblokowywania. Nie da się tak go po prostu wcisnąć, tylko trzeba wsadzić tam paznokieć, o, i wtedy działa. Jak widzicie, telefon w ogóle dalej działa, więc szacun za to. No i cóż, no cieszył mnie pod tym względem, że to było takie pierwsze odczucie posiadania komputera w kieszeni i to było niesamowite, bo mogłem naprawdę robić masę rzeczy. To były czasy Sagemów i właśnie takich małych HTC i innych tego typu sprzętów, więc to był taki szacun na dzielni, jak się miało taki właśnie przenośny komputer. Aha, pamiętam też, że bateria trzymała wybitnie krótko. No i właśnie jeśli odpalałem jakieś gry, w które grali moi znajomi, którzy mieli o wiele lepsze telefony niż ja zazwyczaj, no to one się potwornie cięły, ale ja i tak w nie grałem. No telefon mi właśnie w dużej mierze służył do słuchania muzyki i do grania w gry, więc no cóż, ten telefon nie miał wyjścia i miał piekło.
I to by było na tyle, jeśli chodzi o nas, ale koniecznie pochwalcie się w komentarzach swoimi pierwszymi telefonami i tym, jakie wspominacie. Dzięki, na razie.